Siemaneczko widzowie, witam was w pierwszym odcinku z nowej serii na kanale Sons of the Forest, w którym naszym celem będzie przeżyć dwadzieścia dni oraz zrobić jak najwięcej tylko się da w tych właśnie oto dwudziestu dniach. Tak więc ja już nie przedłużam i zapraszam was do odcineczka. Tak jeszcze tylko zaproszę was widzowie na naszego Discorda, do którego link macie w opisie filmu. Jeżeli byście chcieli zobaczyć, co się dzieje na bieżąco u nas na kanale, to polecam sobie obczaić. No i jeżeli będziemy wybierali widzów do jakichś odcinków, no to to będą właśnie widzowie z Discorda. Tak więc zapraszam, link w opisie.
Now, who invited you here?
Tak więc widzowie, po pojawieniu się i zebraniu zestawu startowego zlutowałem jakieś pierwsze skrzynki, no i uratowałem Kelvina. Tak więc po podstawowych czynnościach wyruszyłem szukać miejsca na bazę, znajdując po drodze Meleksa, który znacznie przyspieszył mi podróż. Po drodze postanowiłem jednak zahaczyć o jakieś podstawowe surowce, latareczkę i Modernaxa. Tak więc po niedługiej podróży z Kelvinem znalazłem idealne miejsce na bazę, gdzie postanowiłem rozpocząć budowę jakiegoś podstawowego schronienia. Więc po prawie całkowitym dokończeniu budowania postanowiłem wyruszyć w drobną podróż do wioski naszych przyjaciół z wyspy. No, sami zobaczcie, jak to się skończyło. No widzowie, no jak to się mogło skończyć? No oczywiście, że ich rozwaliłem. A po pójściu kawałeczek dalej spotkałem spoko obozowisko, na którym było sporo rzeczy.
Tak więc po tej krótkiej podróży postanowiłem wrócić do bazy i z powrotem zająć się budowaniem. Po dokończeniu budowy mostu uważam, że wyszedł on całkiem spoczko, ale jak sami widzicie, jeszcze sporo budowania przede mną. Ale widzowie, po budowie wydarzyła się jeszcze jedna dość ciekawa rzecz, więc oglądajcie. Jezu, co mi tu dzwoni znowu do mnie?
E, mordo, co ty na mojej wyspie robisz?
Jak na twojej wyspie?
Dobra, nieważne, za dziesięć sekund pogadamy.
Jak za dziesięć sekund pogadamy? Co ty, chłopie, do mnie? Co ty mi tu odklejasz? O kur... Ty!
Siema, mordo, co ty tu robisz?
Ty, Mikel! Nie powaliło ci się coś, tej?
Siema.
Co ty tu, chłopie? Meleksem we mnie wjeżdżasz?
Nie, normalnie. <coughs> Misklik, wiesz? Misklik.
Misklik, tak?
Spo widzisz te sportowe oponki, gościu?
Chłopie, ty wiesz, że ja mogłem zginąć? Zdajesz z tego sprawę?
E, tam przeżywasz. <coughs> Przeżywasz.
Aha, no dobra. No to co ty tu, chłopie, robisz?
Co, co ty tu sobie, co ty tu na mojej wyspie żeś zrobił, ty?
W ogóle co ty... No tak, chłopie, na twojej wyspie leciałem z jakimś helikopterem kulturalnie, jakiegoś, chłopie, Paftona miałem szukać, chłopie, z jakąś Barbarą.
A to ja zestrzeliłem jakiś helikopter, to może, no.
Ja cię kur... zaraz zestrzelę!
<coughs>
Ja cię, chłopie, zaraz zestrzelę, nie?
Zostaw mnie!
Jak ja cię zaraz zestrzelę, nie?
Zostaw mnie!
Dobra. Dobra, nieważne. Dawaj, pomożesz mi.
Nie, dobra, ale powiedz mi, co ty tu... Masz pozwolenie na budowę?
A masz coś do powiedzenia, chłopczyku?
<coughs> Nie, no dobra, nieważne. Nie ma, ej, dobra, spokój, chill, chill, chill.
Dobra, ty no.
Co ty tu robisz?
No to, chłopie, będziemy, no to, chłopie, szpącimy tu, nie?
Pokaż co, my, co, pokaż co tu masz.
No co? No taką, chłopie, zbudowałem rampę elegancko. Tutaj będzie, chłopie, domek w przyszłości ładny.
Tratwa jakaś. Mhm.
Piękny. A ty co? Jak ty żeś się tu znalazł, chłopie?
<clears throat> Ja w pław płynąłem, wiesz? I tak jakoś wyszło.
Tak, rozumiem, <laughs> popłynąłeś tak.
No tak.
<laughs> Zajebiście ci poszło generalnie. No ale...
siedemset kilometrów, ale się udało.
Tu, chłopie, poznaj. Jak ty się wabisz? Kelvina. Weź go, pozwa, poznaj go. Ogłuch. Nic nie słyszy.
Siema, Kelvin.
Nic nie mówi. Jest zajebisty, pracuje, wykonuje swoją pracę.
Mhm.
Po prostu jest fajny. Ej, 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 pst, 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 ej.
Rozumiem. No.
Seksowny jest.
No.
Dobra, no to co robimy, ej?
Czekaj, co?
Znaczy co? Tak więc widzowie, no po tej dawce cringe'u postanowiliśmy wyruszyć wraz z Mikelem do jakiegoś pobliskiego cave'a w celu pozyskania jakichś lepszych przedmiotów i kilku surowców. Tak więc po wejściu do jaskini od razu skorzystaliśmy z laptopa lokalizującego bunkry, zrobiliśmy sobie jakieś podstawowe pancerze i ruszyliśmy w głąb jaskini, gdzie Pokonaliśmy swoich pierwszych przeciwników i znaleźliśmy zestaw do oddychania pod wodą. Po tej bez wątpienia udanej wyprawie chwilę pobudowaliśmy i postanowiliśmy, że wyruszymy w podróż, której celem będzie zdobycie pistoletu. Tak więc po dojechaniu na plażę zdaliśmy sobie sprawę, że przecież nie mamy tratwy, a w wodzie rekin na pewno nie ułatwiłby nam zadania dopłynięcia do pontonu, w którym jest pistolet, więc po wybudowaniu tratwy naprawdę zaczęło nam odwalać. Nasz wpłynął
Nasz wpłynął mgłę i fregaty dwie popłynęły
naszym kursem, by nie zgubić się. Potem szkwał wypluł nas ponad mleczny pas i nikt wtedy nie przypuszczał, że fregaty śmierć nam niosą. Ciepła krew poleje się strugami. Jak A.
Wygra ten.
Tak więc po dopłynięciu, a następnie zdobyciu pistoletu, wróciłem na bazę i już bez Mikela postanowiłem wreszcie wziąć się za budowę domku. W przerwie od budowania udałem się po surowce, które były mi niezbędne do dalszej budowy. Po drodze znalazłem lotnię. Postanowiłem wyruszyć w-, na jachty, które zlokalizowałem przed sobą, na których w sumie nie było nic ciekawego. No i wyruszyłem po maczetę, a następnie poszukałem schematów w kilku domkach rybackich. I wróciłem z powrotem do budowy. Oczywiście widzowie, jak zapewne mnie znacie, w drodze powrotnej no nie mogłem się powstrzymać, żeby wpaść jeszcze do jakiegoś obozowiska wojskowego bodajże, nie wiem.
No i poleciałem szukać jeszcze innych schematów, ale tego nie nagrałem zarówno, jak i nie nagrałem znalezienia kija golfowego obok jakiejś skały przy jakimś ziomku. Więc przepraszam was za to. Po tej wyprawie już do dnia dwudziestego zająłem się, zajmowałem się tylko i wyłącznie budowaniem oraz wykańczaniem i dekorowaniem domku. Tak więc nadszedł czas, aby wreszcie wam go pokazać, widzowie, tak więc zapraszam w moje skromne progi. Dobra, tak więc widzowie, oto i skończona wersja projektu Domek. Prezentuję wam go nocą, bo trochę lepszy klimat, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, tutaj jest oczywiście totem przeciwko kanibalom. Lecimy tak, po kolei. Czekajcie, może... O. Tutaj mamy karmnik, znaczy karmnik, kurde, budkę dla ptaków, o. Tu była nasza baza podstawowa, pierwsza. Tutaj jakieś składowiska, jeszcze drewna trochę zostało. Dobra, schowajmy już tą pochodnię. No i idziemy. Jest tak. Tutaj suszarnie na mięso. No, jak widać, troszeczkę objedzone. Oj. O. Teraz tak wchodzimy do domku. Tak, mamy korytarz na wprost nas. Tutaj taka ściana trofeów z głową łosia, siemo. Kelvin oczywiście razem z nami. Teraz tak, na lewo sypialnia, tutaj pancerz, jakieś dzidy, łóżko. No i oczywiście wszystko ładnie oświetlone z dywanikiem. Idziemy na prawo, tutaj jest korytarz, ale na wprost jest tak. Tutaj widzowie nie ma żarówki, bo nie starczyło mi, więc ciii, nikt nie musi wiedzieć. Zabrakło mi jednej żarówy, ale cicho. Teraz tak, tutaj mamy jakiś skład materiałów wybuchowych, półka, na której nic nie ma, drewna, drewno i kominek. Oczywiście czymś trzeba domek ocieplać. Okna takie duże porobiłem, bo domek jest na wodzie, więc nic mi się nie powinno do domku wdrapać. I teraz tak, tutaj mamy taki, taki ala salon, stolik, przy którym można zjeść, chociaż się nie da. Kolejny łeb łosia, yy, kanapa, taka sofa, dywanik, no i taki na razie taras, gdzie tutaj woda, może jest tutaj oczywiście ze składem wody. Tutaj w przyszłości planuję, jeżeli zrobimy następny odcinek z tej serii, yy, oczywiście zrobić jakiś garaż na meleksy, żeby tu było przejście. Teraz tak, tutaj mamy skład właśnie broni, gdzie jest ten kij golfowy, do którego no widzowie niestety nie, nie nagrałem, jak go zdobyłem, ale idziemy dalej. Mamy tutaj pojemniki na jakieś bełty, strzały, na kości, które są puste. Taki mini magazyn w tym miejscu zrobiłem.
Nawet, nawet fajnie wygląda. Pasuje dosyć. Teraz wchodząc na piętro, które też niestety jeszcze nie jest oświetlone, gdyż no nie miałem żarówek. Powoli zaczyna budować się magazyn, no i to, widzowie, jest jako tak jakby miejsce przechowywania tych paneli fotowoltaicznych. No i znacznik postawiony w genialnym miejscu po prostu. Więc no tutaj, widzowie, powoli zaczyna się zarysowywać jakiś tam magazyn. No i mamy wyjście. Czekajcie, bo niestety nie mam oświetlonego balkonu. Mamy taki fajny taras, gdzie możemy sobie wszystko pooglądać. Oj. Dobra, więc ja się prześpię i pokażę wam to jeszcze wszystko za dnia. Dobra. Kelvin se spał na dywanie. Więc tak to jeszcze, widzowie, wygląda za dnia. Dość fajnie mi się wydaje. Podoba mi się. Fajnie to wyszło. Wyszło. Więc no tak to wszystko wygląda za dnia. Łóżko, sypialnia, tutaj kominek, magazyn materiałów wybuchowych, ściana trofeów, salonik, tutaj wyjście na zewnątrz, magazyn, strzały i bełty, pięterko, gdzie się powoli zaczyna zarysowywać jakiś tam magazyn, no i oczywiście taras. Dobra, tak więc w tym odcinku to już będzie wszystko. Dziękuję wam, widzowie, bardzo za to, że oglądaliście do końca. Trzymajcie się, zostawcie łapeczkę, subika oraz dzwoneczek. I do zobaczenia. Cześć!